Chciałam się podzielić z taką moją historią, która zaczęła się od ścieżki onkologicznej przez 4 nowotwory. W tej chwili mam taką zmianę podejrzaną na głowie trzustki i korzystam z różnych takich form dostępnych poza kontrolą, wynikami badań i potrzebą wykonania tego w Instytucie Onkologii. Właśnie korzystam z różnych dostępnych narzędzi. Jednym z nich się okazał właśnie BEMER. To jest super urządzenie poprawiające mikrokrążenie. W moim przypadku jest to już kilka miesięcy i polecam każdemu, kto zmaga się z jakimikolwiek ograniczeniami, czy to są choroby współistniejące, czy jakiekolwiek inne, ale jest to innowacyjna metoda, która jest też polecanym produktem, bo to jest wyrób medyczny i jeśli mogę tym zainspirować, to bardzo jestem przekonana osobiście co do celów poprawiających mi funkcjonalność i budowanie mojego fizycznego dobrostanu, bo to jest nieocenione, nieocenione urządzenie, sprawdzone na mnie samej osobiście, więc chcę zainspirować pozostałych, jeśli mogliby dojść do kogoś, kto to posiada i użytkować, to bardzo polecam, bo dzięki temu czuję się pełna mocy, pełna sił. Oprócz tego budowania dobrostanu duchowego, to jest też tak, że powinniśmy zadbać o dobrostan fizyczny i BEMER tutaj jest bardzo skuteczny.